Bóg czasami zgasi pożary. Raz zgasi pożar, drugi raz zgasi pożar, trzeci raz zgasi pożar, a potem przestanie. Przestanie gasić, nie? I człowiek mówi, jak to jest możliwe? Miałem rybkę na aucie, różaniec w aucie, na mszę chodziłem. Pierwsze piątki obszedłem 14 razy. Nie zadziałało. Ojoj. Bóg mówi, nie chcę nic. Chcę ciebie. Chcę, tak jak w miłości, żebyś był zainteresowany, co ja czuję. O kogo się martwię. I ci powie, martwię się o tę osobę. Idź. I ty idziesz. Idź, powiedz do tej osoby. I ty idziesz i mówisz. Idź, poucz tę osobę. Idziesz i pouczasz. Bóg tego chce. Ale my myślimy władza, namaszczenie, sława, nie uda ci się. To nie są treści dla neofitów. To nie są treści dla ludzi, którzy jeszcze nie są pewni, czy wierzą w to, że jest Bóg. To są treści dla ludzi, dla was, którzy doświadczyliście mnóstwa cudów i których świadkami jestem ja. I my zapominamy o tym uwielbieniu. Zapominamy o tym, że Bóg nam daje, ale On też chce, żebyśmy my dali. Duch Jezabel mówi, idź i bierz, korzystaj i nic nie dawaj.